Moim dzisiejszym gościem przed Pałacem Prezydenckim w dniu ogłoszenia tych, tych wyników wyborów, które napełniły nasze serca radością i nadzieją, mam nadzieję, choć pan Marcin niewątpliwie jest bardzo bardziej sceptyczny. Moim gościem jest pan Marcin Dybowski z Ruchu Kontroli Wyborów. Panie Marcinie, na gorąco proszę komentarz, jak pan ocenia te wyniki wyborów, z którymi mamy do czynienia.
No, wynik jest bardzo wyrównany. On jest wyrównany ze względu na to, że było bardzo dużo fałszerstw po stronie tej, która chciała nam tutaj urządzić piekło. To jest przede wszystkim posługiwanie się zaświadczeniami jakieś...
To zanim, zanim, zanim pan nam opowie o sposobach, jakie były użyte do sfałszowania wyborów, zadam panu takie pytanie, bo oficjalnie nad, Nawrocki wygrał tam czterysta tysiącami głosów.
trzysta.
trzysta tysięcy, trzysta tysięcy głosów więcej dostał. Jeżeli, um, czy możemy szacować, jaka mogła być rzeczywista skala poparcia dla Nawrockiego? Ile ukradziono mu głosów?
No na pewno jest to rzecz, którą powinniśmy zbadać. Moim zdaniem po tym, w jak haniebny sposób zachowywała się Państwowa Komisja Wyborcza, ile zostawiła bram otwartych na oścież <clears throat> furtek do fałszowania wyborów. Brakowało tylko decyzji politycznej jednej z ambasad, tak jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, by rzeczywiście można było sfałszować te wybory. Poza tym też na szczęście samoorganizacja oddolna narodu była na o wiele wyższym poziomie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, pamiętajmy, było tylko głoszenie hasła po stronie Prawa i Sprawiedliwości, że powinien powstać Korpus Ochrony Wyborów. Przypomnę, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nie powstało ani jedno ogniwo, nawet najmniejsze, maluteńkie ogniwo Korpusu Ochrony Wyborów, a ruch kontroli wyborów no, był, można powiedzieć, sekowany i w ogóle niedopuszczony do głosu i myśmy ostrzegali przed podobnymi fałszerstwami, jakie teraz znalazły znowu zastosowanie, to tym razem <clears throat> w tym roku rzeczywiście, i to po raz pierwszy w całej historii pookrągłostowej, wreszcie ta partia opozycyjna zrozumiała, że nie ten wygrywa wybory, kto głosuje, tylko kto liczy głosy. I w związku z tym doszło wreszcie do takiej pobłogosławionej z góry samoorganizacji W ramach samego Prawa i Sprawiedliwości i to tym zajął się profesor Czarnek i rzeczywiście armia ludzi, że tak powiem, została skierowana do pracy w obwodowych komisjach wyborczych. To jest oczywiście tajemnica okrągłego stołu, dlaczego dopiero teraz to się robi, a dlaczego poprzednie wybory po prostu permanentnie były lekceważone ze strony tego, tej siły politycznej. Niemniej Ruch Kontroli Wyborów w tej chwili znalazł prawdziwego partnera w tym właśnie pilnowaniu, pilnowaniu wyborów. No i to w jakiś sposób zaowocowało. Gdyby nie, to im mniejsza jest różnica pomiędzy tymi oba, obydwoma kandydatami, no to tym bardziej widać, jak bardzo ważne było pilnowanie po prostu wyborów w każdej obwodowej komisji wyborczej, nawet za granicą, dlatego, bo za granicą um, praktycznie tam jeszcze bardziej można było fałszować wybory, ponieważ te listy wyborców za granicą są w ogóle poza wszelką kontrolą, poza kontrolą także um, nawet Centralnego Rejestru Wyborczego, o czym przyznał, o czym przyznał nam rację szef Krajowego Biura Wyborczego, który po, w tym roku ta
W tym roku, w tym roku to było y, jakieś dwa miliony wyborców, jakaś gigantyczna, gigantyczna ilość.
gigantyczna była, nie wiem, czy to było akurat dwa miliony, niemniej to w każdym razie były rekordy. Rekordy na przykład Szkocja, gdzie było tam sześć, osiem e, jakichś tam obwodowych komisji wyborczych, w tym roku było dwadzieścia kom-, e, obwodowych komisji wyborczych. I tu chodzi o to po prostu, że praktycznie jak z, e, ci ambasadorowie zostali odwołani, poprzednio mianowani za poprzedniej ekipy, to praktycznie właśnie przygotowania do fałszerstw wyborczych na, na, za granicą umożliwiło właśnie to, że Radosław Sikorski odwołał kilkudziesięciu ambasadorów, praktycznie zostawiając tam ekipy albo totalnie sobie podporządkowane, weźmy tutaj pana Klicha, psychiatrę, prawda, w Stanach Zjednoczonych, czy w ogóle po prostu same służby takie konsularne, czyli także służby specjalne, które zostały ogołocone od, przez, przez Sikorskiego z takich zwykłych dyplomatów, którzy niekoniecznie służyliby mu, że tak powiem, wiernie. W momencie, kiedy zostali odwołani wszyscy ci ambasadorowie, no to po prostu została, został goły szkielet służb specjalnych, który po prostu karnie wykonywał zadania polegające na wyrzucaniu na przykład mężów zaufania, na niedopuszczaniu mężów zaufania w ogóle do, do bycia w pomieszczeniu, w lokalu wyborczym i pilnowania na bezprawnym niedopuszczaniu obserwatorów społecznych poprzez stawianie ich wymagań, im wymagań, których na przykład w ogóle nie przewiduje kodeks wyborczy, albo na przykład szykany polegające na tym, że na przykład owszem, mógł być pan mąż zaufania, ale nie wolno było mu korzystać z toalety, no co w oczywisty sposób spowodowało, że w pewnym momencie mąż, mąż, mąż zaufania musiał wyjść na zewnątrz, żeby załatwić chociażby swoje podstawowe jakieś fizjologiczne e, potrzeby. No a przez ten czas, jeśli go nie było, no to wtedy zostawała sama ta zgraja, że tak powiem, dogadanych ludzi, którzy najnormalniej w świecie właśnie mogli korzystać z okazji nadurna.
Mogły się dziać cuda cudną.
Tak, tak, tak.
Panie Marcinie, w pierwszej turze wyborów była oficjalnie tylko pół procenta głosów nieważnych, w tej drugiej już się zmobilizowali, już był jeden procent.
Mhm.
Jak wiemy, Nawrocki właściwie wygrał tym jednym procentem, więc gdyby jeszcze była większa mobilizacja, wyniki tych wyborów mogły być zupełnie inne.
Dokładnie tak właśnie na to wskazuje i myśmy, przypomnę, że myśmy na przykład wzywali bardzo już wyraźnie w pierwszej turze i to w mediach w, do tego, by iść z własnym długopisem i ze świeczką na wybory i to ku memu zdziwieniu napotkało na opór części tak zwanej piątej kolumny w ramach tego obozu i, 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 i niby tych sprzyjających, gdzie po prostu myśmy na przykład jako Ruch Kontroli Wyborów wyraźnie mówili, że należy głosy smarować, po oddaniu karty należy smarować właśnie stearyną, a tu nagle, prawda, drużyna głównie skupiona wokół Józefa Orła, który w dużej mierze po prostu psuje robotę ruchu kontroli wyborów i tutaj na przykład w Warszawie byliśmy bardzo mocno blokowani przez to, tą grupkę osób, głównie tutaj przez takiego bardzo zapalczywego miłośnika pana Józefa Orła, czyli Pawła Zduna, który po prostu no, blokował tutaj możliwość wydawania nam zaświadczeń na przykład w pierwszej turze od Mentzena czy od pana Jakubiaka, opowiadając o Stowarzyszeniu Ruch Kontroli Wyborów jakieś kłamstwa.
Zrobiłem to.
No ale myśmy sobie to jakoś poradzili. W drugiej turze było gorzej, dlatego, bo już nie mieliśmy możliwości korzystania z pomocy tych, prawda, ludzi od pana Jakubiaka czy od Mentzena. No i okazywało się, że mimo tego, że całe dzielnice Warszawy nie mają w pełni obsady mężów zaufania, to mimo to byliśmy tutaj blokowani, że tak powiem, przez te intrygi. No i ten właśnie tutaj wrócę do pana Józefa Orła z niektórymi mediami, na przykład kontr, kontr taką akcję organizowali, żeby broń Boże nie smarować, właśnie nie zabezpieczać.
Ja się z tym spotkałem wczoraj w Komisji Wyborczej, gdzie byli mężowie za-, zaufania z Prawa i Sprawiedliwości. Ja pokazuję świeczkę, oni tacy przerażeni, że co ta świeczka i po co ta świeczka. Eee, no i już sobie pomyślałem, że o, chyba wiem, kto im tam w głowie namieszał przeciwko tej świeczce szczuł.
Namieszał, tak, tak. Tak, no niestety. A no ale to też się nie udało na szczęście i, i właśnie tak tutaj słusznie ten jeden procent mógł wystarczyć, więc tutaj po prostu jest, musimy to sobie powiedzieć jasno, jest w ramach Prawa i Sprawiedliwości jest walka wewnętrzna.
A jak...
Nie wszystkim, a szczególnie Morawieckiemu nie podobało się, że tak powiem, to startowanie w wyborach na prezydenta Karola Nawrockiego, no bo on zdaje sobie z tego sprawę, że to jego rządzenie w ramach Zjednoczonej Prawicy, no po prostu pójdzie się, że tak powiem, teraz jakoś kąpać w Wiśle, nazwijmy to bardziej poetycko, delikatnie.
Tak, de, de, delikatnie mówiąc.
No i cała nadzieja zresztą nie tylko moja, bo ja uważam, że że tutaj Prawo i Sprawiedliwość ma w dalszym ciągu oczywiście jeszcze ważną rolę do odegrania, ale na pewno jeśli będzie to robione pod sztandarami takich skompromitowanych ludzi jak Mateusz Morawiecki, no po prostu z tego nic nie wyjdzie. Tymczasem tutaj trzeba budować bardzo szeroką koalicję od właśnie radykalnych narodowców poprzez jakichś tam łagodniejszych, a Prawo i Sprawiedliwość po prostu powinno się zająć reprezentacją, taką patriotyczną reprezentacją centrum i lewicy, bo tak naprawdę takie są prawdziwe oblicza wielu działaczy Prawa i Sprawiedliwości.
No, głos, głos... E, ja powiem, że Prawo i Sprawiedliwość powinno przede wszystkim em, zbliżyć się do swojego elektoratu, bo jak ja rozmawiam z wyborcami Prawa i Sprawiedliwości, to oni wielokrotnie są o wiele bardziej e, realistycznie e, i mądrze podchodzą do rzeczywistości niż podchodzą główni politycy Prawa i Sprawiedliwości. I o tym trzeba, trzeba pamiętać. Panie Marcinie, a jakie metody wykorzystano w, w, przy fałszowaniu tych wyborów?
No przede wszystkim te zaświadczenia, tak? I wściekłość zresztą ich na to, że myśmy uruchomili taką stronę specjalną, na którą przez cały dzień wyborów były potworne ataki, ataki hakerskie. Mianowicie to była strona, gdzie można było wpisywać numery zaświadczeń. I ta strona była no, potwornie obciążana przez ataki hakerskie, ale na szczęście dzielnie że, żeśmy się bronili. I to spowodowało duży strach wśród tych, którzy się posługiwali tymi zaświadczeniami, że to będzie kontrolowane. A zaświadczenia były wykorzystane na przykład w takich miejscach, takich miastach jak Warszawa, czy na przykład Kraków, czy inne duże miasta, gdzie po prostu nawet między jedną dzielnicą a drugą dzielnicą były, była turystyka z tymi zaświadczeniami, czyli niby No wiadomo, do tej pory to było tak, że ktoś na przykład jechał nad morze, na uzdrowisk, do uzdrowiska jakiegoś, prawda, <laughs> gdzieś naprawdę tak. kilkaset kilometrów, czy kilkadziesiąt, czy kilkadziesiąt kilometrów, prawda, się prze, gdzieś to przemieszczał wyborca, no i wtedy brał rzeczywiście te zaświadczenia.
Komunie, tak.
Tymczasem teraz te zaświadczenia to były głosowania pomiędzy jedną a drugą, jedną a drugą dzielnicą Warszawy.
Co, co po prostu jak najgorzej świadczyło o, o tym stanie.
I
Ja powiem, że w ogóle ta aplikacja to udowodniła to, że czynnik obywatelski, społeczny robi to, co powinno robić państwo, bo taka aplikacja nie powinna być robiona przez R K W, tylko powinna po prostu być naturalnym narzędziem każdej obwodowej komisji wyborczej.
tak, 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 dokładnie. No i tutaj była bardzo dziwna właśnie rzecz, która się po raz pierwszy zdarzyła w historii pookrągłostołowej. Mianowicie do tej pory, jak dzwoniło się do biura meldunkowego, żeby sprawdzić to zaświadczenie, to, <clears throat> to były ważne do uzyskania dwie informacje. Po pierwsze, informacja taka, czy dana osoba, której dane przekazywało się telefonicznie do biura meldunkowego, czy dana osoba była rzeczywiście wyposażona w, dan- w zaświadczenie. No a druga bardzo istotna informacja, czy dany obywatel, który to otrzymał to zaświadczenie, czy został skreślony z listy wyborców. I teraz okazuje się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, piątym roku po raz pierwszy była sytuacja taka, że nie udawało się nikomu uzyskać informacji tej drugiej, czyli właśnie czy ktoś został wykreślony. To stało się jakąś w ogóle tajemnicą i nasi członkowie obwodowej komisji wyborczej albo nasi mężowie zaufania no po prostu napotrafiali na informacje, ciągle na informację tą, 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 tę jedną, że biura meldunkowe odmawiały informacji, naszym zdaniem zupełnie bezpodstawnie i bezprawnie, odmawiały po prostu, i to w całym kraju, odmawiały informacji na temat, czy dana osoba została wykreślona. No czyli jednym słowem, na przykład w takiej Warszawie, gdzie urzędas jakiś, chcąc być, chcąc być wiernym, że tak powiem, swojemu prezydentowi miasta i wspomóc go właśnie w, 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 poprzez fałszowanie wyborów, zupełnie spokojnie mógł, mógł w tym momencie zaopatrywać swoich znajomych mieszkańców Warszawy w takie zaświadczenie i jednocześnie odmawiać udzielania informacji, czy dana osoba została wykreślona z listy, z listy, przepraszam, tych wyborców. W związku z tym ten wyborca zupełnie spokojnie mógł sobie w swojej obwodowej komisji wyborczej zagłosować, a później jeszcze z tym zaświadczeniem właśnie sobie pomaszerować do drugiej dzielnicy i w tej drugiej dzielnicy też oddać, oddać głos. No więc to, to są, to są rzeczy, sama potencjalność takiej, taka sama możliwość zrobienia czegoś takiego już po prostu dyskwalifikuje tak przygotowywane wybory, bo po prostu widać wyraźnie, że że to jest sprzyjanie, że tak powiem, fałszowaniu wyborów, a nie, a nie pilnowanie, żeby po prostu były one najbardziej szczelnie, najuczciwiej zrobione, jak tylko można.
Panie Marcinie, bardzo panu dziękuję za tą rozmowę. Ja przede wszystkim w imieniu wszystkich Polaków dziękuję panu za zorganizowanie tego ruchu kontroli wyborów, bo to jest bardzo ważne. To w tych wyborach zobaczyliśmy, jak ważna była to rzecz, jak ważne było to, że Marcin Dybowski, e,
No może nie Marcin Dybowski, naprawdę rzesza, rzesza absolutnie ludzi.
ale rzesza, ogromna, ogromna ludzi, ale musiał być ktoś, kto rzucił ideę i to zrobił.
No to na pewno myśmy się od stycznia.
I naprawdę na pana ręce dla wszystkich członków komisji, mężów zaufania, obserwatorów społecznych, wielkie podziękowania za to, za to, że pilnowaliście wyborów.
Dziękuję w imieniu tych wszystkich osób.
Bardzo dziękuję.